Słuchajcie dziewczyny, internet jest jak pieczara. Ciemna. A ja jestem starym speleologiem, który tę pieczarę bada. Fyby mówi do mnie: Anna, udało ci się zgromadzić tyle, a tyle polubień. I co to znaczy? Co to znaczy udało się? Udało się jak ślepej kurze ziarno? Czy to grzecznie tak mówić? Oprócz tego ten kretyn wygenerowany elektronicznie mówi do mnie Anna, bo nie wie, że nie znoszę, jak tak się do mnie mówi. Ja jestem albo Haneczka, albo Andzia, albo Anusia, albo proszę pani. Innych opcji nie ma. No. I pyta się mnie na przykład jeszcze tak, jaki film lubisz? No to mu podaję, jaki film lubię. W tym szaleństwie jest metoda w reżyserii Stanisława Manturzewskiego. Ale on mówi, że nie ma takiego filmu. Nie ma takiego filmu, bo ten debil wygenerowany elektronicznie ma wciśnięty w pamięć inne filmy. A ten film był robiony na taśmie filmowej. To już nikt nie wie, co to jest taśma filmowa. Bo to tak, jakby się rezało filmy w kamieniu. Tak jak Mojżesz swoje tablice rezał. To już nikt tego nie pamięta. Anna, z jakiego pochodzisz miasta? Od Siewierza jechał wóz malowany Anny wiózł. A co cię obchodzi, z jakiego ja miasta pochodzę? Co to, jakieś interesy chcesz ze mną robić? A jeszcze mi potem dodajesz, że, że a Małgorzata pochodzi z takiego miasta, a Krzysztof z takiego miasta, ale po prostu o co biega? No, o co biega? A na koniec jest taka opcja. Nie mam miasta rodzinnego. To się gdzie się urodziłem, no. No to, no, teraz jest tak. No to mam tak. Anna, jaka matka cię rodziła? Bo Krzysztofa rodziła taka matka, a Małgorzatę taka matka. To co, mam se wybrać, która matka mnie rodziła? Yy, czy matka Krzysztofa, czy matka Małgorzaty mnie rodziła? No i ta ostatnia opcja. Nie mam matki, która by mnie rodziła. Mhm. O czym teraz myślisz? <laughs> O dupie Maryni.